Problemów funkcjonowania osób niepełnosprawnych w przestrzeni społecznej jest całe mnóstwo. Aby je przybliżyć i przedstawić sposoby ich rozwiązania, Stowarzyszenie Człowiek w Potrzebie zorganizowało konferencję Kontakt Urzędnika z osobami niepełnosprawnymi.
Osoby niepełnosprawne mają do załatwiania różnego rodzaju problemy, sprawy, kontaktują się z urzędnikami. Czasem dochodzi do różnego rodzaju nieporozumień, które wcale nie muszą wynikać ze złej woli, tylko po prostu z braku zrozumienia. I na ten temat chcemy mówić.
Spotkanie jest nie tylko skierowane do osób niepełnosprawnych, które mogą lepiej zrozumieć, w jaki sposób pracują instytucje, z którymi muszą się kontaktować. To także szereg wskazówek dla urzędników.
Przez cały czas będziemy śledzić, analizować właśnie poczynania w tym kierunku. Są dzisiaj również pracownicy Urzędu Miasta, którzy również uczestniczą w tej konferencji i zgłębiają swoje kompetencje właśnie w kwestii pracy z osobami niepełnosprawnymi. Doskonalenie zawodowe jak najbardziej w tym kierunku i w każdym innym, aby zgłębiać tę wiedzę.
Dzisiejszą konferencję poprowadził doktor Władysław Sterna. To, co podkreślał, obie strony, niepełnosprawni i urzędnicy, mają problemy z porozumieniem się i wynika to z obustronnego strachu.
Wydaje się, że problemów jest kilka, ale jeżeli chodzi o przepisy, one są w miarę dobrze skonfigurowane. Trudniej jest ich życiowym zastosowaniem. Ludzie z niepełnosprawnością, a zwłaszcza niepełnosprawnością psychiczną, borykają się przede wszystkim z uprzedzeniem, z, ze stereotypem, z tym, co jest w każdym obywatelu, również w osobie zatrudniającej, a także urzędniku. A więc kiedy nie będziemy pracować z przełamywaniem stereotypów lub przynajmniej ich zmiękczaniem, tak naprawdę stosowanie tych przepisów okaże się mało efektywne.
Konferencja otwiera cykl dziesięciu spotkań dotyczących osób niepełnosprawnych i ich miejsca w społeczeństwie. Kolejne będą dotyczyły niebezpieczeństwa agresywnego rynku czy wolontariatu jako szansy aktywizacji niepełnosprawnych. Cykl konferencji będzie trwał przez cały rok.